Cześć, jesteśmy dziś w Sopocie w firmie Digital jeden. Jest to firma rodzinna, y, naprawdę z bardzo długimi tradycjami. Posłuchajcie, co sami o tym mówią. To naprawdę niesamowita historia od zwykłej drukarni analogowej do cyfrówki.
Jesteśmy firmą rodzinną, prowadzimy wraz z mężem usługi poligraficzne. Firma się wywodzi korzeniami z poligrafii, gdyż męża pradziadek prowadził kiedyś pierwszą polską drukarnię w Brodnicy, jeszcze przed wojną. Na zdjęciu widać wizerunek pradziadka Rafała, Kazimierza Wojciechowskiego, który tutaj czuwa nad nami. Panowie nie do końca podobni, aczkolwiek podobno z poczucia humoru bardzo.
Na początku naszej kariery zawodowej była to naświetlarnia usługowa. Przygotowywaliśmy matryce, czyli klisze, później blachy C T P pod druk offsetowy. W jakimś tam czasie zauważyliśmy tendencję, że nakłady druku spadają i zainwestowaliśmy w profesjonalny druk cyfrowy, ale produkcyjny. Kupiliśmy pierwszą maszynę w Trójmieście druku cyfrowego produkcyjną, gdzie głównym naszym klientem były drukarnie offsetowe, które zamawiały u nas niskie nakłady, czyli wizytówki, zaproszenia, to wszystko gdzie się nie opłacało naświetlać blach C T P czy tam klisze ewentualnie na sito. No to myśmy wypełnili tą niszę. Kawałek z tego naszego tortu trzeba było oddać agencjom reklamowym, czyli zdecydowaliśmy się na otworzenie drukarni w Sopocie w Krzywym Domku, gdzie byliśmy tam trzynaście lat. Głównie naszymi klientami są hotele, restauratorzy, kluby, no sopocki, sopockie życie, że tak powiem, yy, nocne życie.
Kontynuując temat druku pokoleniowego, chciałam pokazać, jak to kiedyś się przedstawiało. Kiedyś maszyna drukująca wyglądała tak, natomiast w tych czasach jest to druk cyfrowy.
Z jednej maszyny się nie da wyżyć. Do maszyny cyfrowej dokupiliśmy druk wielkoformatowy, pod plakaty, pod różnego typu rzeczy. No i klienci od nas wymuszają coraz to bardziej skomplikowanych y, prac i mianowicie kupiliśmy od firmy SmartLaser y, pierwszy ploter bigująco-wycinający, gdzie automatycznie poszerzyliśmy nasz asortyment o różnego typu kartki. Kolejnym zakupem był laser C O dwa pod znakowanie głównie pleksji i sklejek. W chwili obecnej dokupiliśmy kolejny laser już do znakowania metalu.
Ja mogę tylko pogratulować, podziękować za zaufanie, którym nas klient obdarzył, bo to jest trzecie urządzenie w punkcie w Sopocie.
Dziękuję. To jeszcze dopowiem jedną rzecz. Pierwsze urządzenie sprzedaje handlowiec, drugie, trzecie i kolejne sprzedaje serwis. Nie miałem z wami nigdy najmniejszego kłopotu i nie mam powodu twierdzić, że następne urządzenie tak będzie od nas kupione. Bardzo dziękuję.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.